Pierwsza zwrotka będzie dla Kasi, bo tak najlepiej mi tu pasi. Ty wspaniała jest dziewczyna, grzejesz niczym aspiryna, na ból głowy jak etopiryna, Goździkowa ciągle przypomina. Jak rozkręcę się tu z rymami, to rozprawię się z skurwielami, trudno jakoś mnie tu zatrzymać, jak szalony kataryniarz, w dobie korony biją kościelne dzwony, wyją na alarm dawno syreny, upada tutaj gospodarka, zarabiają za to hieny. Pora ruszyć temat tej rapowej sceny, jak jest wszyscy dawno już wiemy, właśnie tak. Nie dla profitów, nie licząc na oklaski, takie czasy każą nosić maski, nie założysz mandat i kurwa bez łaski, mam już dość tej chorej demokracji. Zawsze jakiś zakręcony byłem, kazali założyć maskę, no to założyłem, w środku jestem i takim byłem, kto tu jest kim, ja już dawno odkryłem. Trochę oniemiałem, gdy prawdę odkrywałem, być może też trochę zmałpiałem, gdy utwór ten rapowałem. Hmm. I nagrywałem taki przekaz krótki, przypomina rząd, okaz prostytutki, udawany sztuczny, no i widać skutki, no i widzimy wokół skutki. Nie dajmy się władzy, nie dajmy się zniewolić, zabrać nam naszej ludzkiej godności, naszej wolności, naszych praw. Żyjemy jakby w niewoli. Wkurwia mnie to powoli. Bo wkurwia mnie to już powoli, żyjemy tu jakby w niewoli, myśląc kiedy psychę nam rozpierdoli i tak dzień za dniem się gramoli. Bez wartości mają nas za nic, wojsko pilnuje kagańców zamiast granic, pokojowe mają intencje, mogliby zamić, połamią tylko ręce. Nie umrzesz, lecz zawiniesz w męce, pytam się ile i o ile więcej, i o ile więcej. Będzie tu tyranii, bo to przecież wszystko do bani, z kagańcami w rynsztok niewoli ciągle z dnia na dzień spychani. Kiedyś chciałem być żołnierzem, dziś tą ideę już nie wierzę. Bardziej pożyteczni są dziś harcerze, żołnierz za brak maski z ulicy cię zabierze. Duf du da, nie ma innej opcji, a takich co w D, lubi też Trzaskowski i kręci się polityczna kaszanka, bigos już, a nie owsianka. Zapadła na nas chyba już klamka. Właśnie tak. I jeszcze raz powtórzę, nie dajmy się systemowi, nie dajmy się zniewolić, zabrać nam naszej godności, naszych wartości, naszej tradycji, naszej wolności. Zawsze brońmy sprawiedliwości.
Sprawa jest słodka, kolejna Rafiego zwrotka. Prosto, ale kurwa ostro. Ciągle łazi za nami polityczny smród, a każdy polityk jak na dupie wrzód, a ty bądź tu twardy jak stojący fiut, żyj prawie za nic, pokaż co to cud. Każdy na górze pięknie tylko bredzi, fachowcy niczym z bajki sąsiedzi, pełni chciwości i innych wad, spierdolą wszystko jak pad i mat. Gada gadem przegania tu gad, a każdy gad jest pełny wad. Robią co dzień nam psychiczny lincz, każdy polityk, magister inż, każdy wie, o co w tym skrócie chodzi, można gówno robić i nieźle zarobić. Nie dajmy się tym typom omamić, nie dajmy nigdy swych wartości splamić. Oblaliśmy dawno moralności testy, wokół nas tylko manifesty. Tu L G B T, tam feministyczne kobiety, aspekt wspólny jest niestety, złączone chore cele niczym mocnym klejem, pomalować kościoły bezkarnie sprayem. Perspektywy coraz to większe, jak nocą zrobić siebie pseudomatejkę. Jak zrobić, tak? A polityczna machina nakręca to równo, czując nienawiść w mediach, łykamy to gówno, marionetkami sterowane mediami chcą skończyć z polskimi wartościami, takimi jak był honor i ojczyzna, lecz na sumieniu zostanie blizna. Niszczycie bezkarnie sobie naszą ojczyznę, a życie przeminie, odpowiecie za tą zgniliznę. Niszczycie bezkarnie ojczyznę, a życie przeminie, odpowiecie za tą zgniliznę. I pamiętajmy, kolejny raz powtórzę, nie dajmy zniszczyć naszych wartości, nie dajmy się systemowi. Walczmy o swoje prawa, o wolność, o poszanowanie moralności, o, o ludzkie życie, które jest największą dla nas wartością. O takie wartości jak Bóg, honor, ojczyzna.